Dobry widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Hacker. Powiem wam, że dzisiaj będziemy sobie grali w nową grę Hacker. Polega ona na tym, żeby hakować tu pieniądze. Jak się je skakuje, to się dostaje pieniądze. Bardzo fajna gra, polecam. Dzisiaj sobie porozmawiamy o rozdziale drugim. Powiem wam, widzowie, tak. Mamy zapowiedzi na nowego skina Juice WRLD. Tak jak tam youtuberzy inni mówią, Juice WRLD ma powrócić do Fortnite i można go zdobyć za darmo. Tylko ci, którzy mają Xboxy, muszą się zalogować 30 listopada albo 1 grudnia do Fortnite o 7 rano. Musicie się tylko zalogować i już pójść i wejść, no i dostaniecie go na konto. Bardzo łatwy sposób i po prostu to jest dobre, bo w końcu Xbox ma swoje skiny. Będą dwa skiny zapowiedziane, jeszcze będzie taki skin. Ale jeszcze mamy zapowiedzi, że jak wiecie, gdzie są te bryloki, to dostali youtuberzy paczki od Fortnite. I tam możemy zobaczyć, że mamy remiksy. Po drugie mamy takie fajne kasety i wiele, wiele więcej. Tam mamy znaczki, na których mamy Midasa rękę, mamy rekina, czyli mamy jeszcze drugie. I to oznacza, że już możemy wiedzieć, co będziemy mieli w kolejnych sezonach. Powiem wam tak. Później będziemy mieli na kolejny sezon, to będzie sezon chyba Marvelowy. On będzie miał już 100. level i to będzie już normalny, który się zacznie 1 grudnia. Jeszcze 1 grudnia do 8 możecie grać, ale już później nie będziecie mogli grać. I powiem wam, że Fortnite naprawdę wymyślił dobrą rzecz z butami. Oczywiście jak ktoś będzie posiadał karnet, to będzie mógł takie sobie buty Jordany po prostu odebrać. I Fortnite będzie do sklepu wprowadzał te buty Jordany i później, jak już wprowadzi się, no to będziecie mogli sobie na skina zakładać buty. Na jakiegoś, na jakiekolwiek.
Jak macie karnet, to sobie Jordany jedynki tak założycie i ten, tam później będzie to tak fajnie wyglądało i to naprawdę bardzo fajną rzecz wprowadził Fortnite.
Social investing.
I 7 listopada będzie, czy już za 2 dni będzie otworzona grota. Będzie minigun, będzie aktualizacja w czwartek i to będzie aktualizacja, która wprowadzi nam Eminema, grotę i jego tego spaghetti, jego tam restaurację spaghetti. Wiecie, gdzie to jest, tam na mapie się pokaże, to jest tam zamknięta grota. Ona będzie otwarta. Dostaniecie miniguna jego i on jest taki szybki, ja już wiem, jak on będzie działał, więc jak chcecie się dowiedzieć więcej, wpadajcie na mojego Discorda, link macie w opisie i do zobaczenia. Ja byłem Szymon i jak pod tym filmem zostawicie 1000 łapek, nagrywam, to robię jakiś konkurs na faldolce. To powiem wam tylko tyle. Zostawcie suba, bo wbijam 50 subów, albo tam 60 i to wszystko. Z tej strony był Szymon i pa!